Słuchajcie, tutaj mam jajka Kinder Niespodzianki i jajka, w których nie wiadomo co jest.
Któremu przez Polskiego Sekretarza Stanu Henryka Tokarewicza. I pierwszy osobą, którego pontyfikaty papieża Franciszka był zdrowotny.
Tu takie plastikowe.
Nie pojawił się na zaplanowany
Ja wiem. A i minionek tutaj, który tu jest, minionki
A my wracamy w czwartek popołudniu do informacji dnia.
będzie szukała ta dziewczynka minionek swoich przyjaciół.
Wojtku Wacku turnieju czterech skoczni w Garmisch-Partenkirchen wbili rekord skoczni.
Z jednego przyjaciela chciała już znalazła, poczekajcie sekundkę.
Na podium stanął też Piotr Żyła, który
Już jestem. Może to jajko otworzymy. Nie, zobaczcie, tutaj jest przyjaciel. Ła, zobaczcie, jajko niespodzianka. Jeszcze, może jeszcze to jajko otworzymy. O! Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz, Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączy się z nami. Zobaczcie, ktoś tu szepta, co tam jest.
No oczywiście, że tak, to jest
Ła, jajko niespodzianka.
w sumie taką samą odległość wczoraj w treningu.
Może potrząsnę w tym jajku.
Trochę było szkoda, no bo rekord skoczni, ale w treningu się nie liczy. Ale dzisiaj się udało wykonać tak samo skoki, więc no ja jestem super szczęśliwy.
Czankiła.
W dodatku wygrywam pierwszy konkurs w roku.
Co jest w środku? Jest.
To mi się jeszcze nie zdarzyło, także no myślę, tego szczęścia więcej.
Teraz otwieramy jajko niespodzianka. Może najpierw to jajeczko. Dobrze, otwieram.
Podium, no kapitalny dzień. No właśnie, jakby się tak jeszcze woził w chwili, by było super.
Pyszna pyszna czekolada.
Ale nie, naprawdę cieszę się, że z takim rewelacja.
Uwaga. Jejku, jejuniu, jakie twarde jajko.
Tak ojej, nie wiem, no tak.
Jest. O, fajnie się rozpołowiło jajeczko.
Wczoraj byłem daleko od tego podium, a dzisiaj jestem na podium.
Bez poruszenia się po stole.
No ale to stare jomy to tak trzeba wykończyć tak w sumie, żeby nie za dobrze.
I mam już tutaj plastikowe jajko w środku się wodzianką.
No i nowy czas zacząć. No.
Ciekawe jest, co to będzie. Och!
Wszystkie trzy były super, były wszystkie trzy dobre.
Je! Oj, to nie wygląda jak minionek.
No coś mało coś to rowerem.
Co to jest?
No gdyby Mustafa tam nie miał ciąga, no może bym wygrał.
Notka. Tu i tu jest już ulotka.
Ale no niech ma, bo rekord skoczył i to tak wyciągał tam tą gąsiorowską technikę zastosował.
To jest tutaj.
No to temu.
Ała, to pień i leniwce.
O, no, wygląda tak, żeby go rekord skoczył, jeszcze wylądował telemarkiem.
Okej. Muszę najpierw zbudować pień.
Kto by.
3 na 5 pierwszych miejsc w niemieckim konkursie zdobyli Polacy. Wojciech Zioła nas też pan opowiada, Wojtek.
Padło jedno.
Piękna sprawa, piękny prezent na początek roku. Mówi się, że jaki pierwszy dzień, taki cały rok. Oby.
Rowerze. W planach chce przejechać trasę z Gdańska do Rygi. Kondycji jej nie brakuje, bo to aż 250 km pedałowania. Kocha podróże i marzy o
Może zobaczmy instrukcję.
Że każdy powinien wyciągnąć z tego wnioski. I myślę, że w tej chwili analizowanie sondaży, czy one są punkt procentowy wyższe.
Czy jakoś można włożyć? Gdzie to może być?
A to? Nicole, chodzicie ze sobą? Dowodzi pomponiarkami. Nie ma mniej szans. Kiedy poznałem twoją mamę, znasz ją? Mamę, powiedziałeś, kiedy ją poznałem. Jest seksowna?
Jest wbite, ale leniwce to gdzie muszę postawić?
Żartowałem.
Zobaczmy na instrukcji. Może leniwce to się muszę postawić.
To Stan.
Chyba zahaczyć o to zwierzę.
Nie mam ciebie.
Leniwie. Leniwie.
To on cię przykleił? Wczoraj wpakował mnie do pralki. Czego szukał w twoim domu?
Leniwca muszę zrobić.
To chłopak Megi. Ona ma chłopaka?
Pienis leniwca. Nif, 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 nif.
Zabronił się twojej siostrze. Nie patrz, łatwo się wkurza.
Leniwca.
Przyjrzę mu się. Przestań.
I leniw.
Gdybym chciał, żebyś przyszedł, przykleiłbym cię do kucharki. Ty gnojku, nie waż się tak do niego mówić. Bo co mi zrobisz? Co? Zawiadomię twojego ojca.
Może sobie na razie go postawię na...
Oddaj piłkę, frajerze.
Zrób to sam.
Współczuję ci. Guzik mnie znasz. Znam. Za dobrze. Twardziel, kapitan drużyny.
Wciskam.
Wyrywa ekstralaski, rządzi w szkole.
Aha.
Ale to przecież hamidło.
Może tutaj się... Tutaj chyba muszę...
Dlaczego? Może dlatego gnębi słabszych, że sam jest dupkiem. Ale nie. To problem dobrze skomplikowany.
Jest! Udało mi się. Podoba... O, leniwiec mam drzewie. Podoba ci się?
Człowiek psychiczny było jedną z trzech przyczyn.
Niespodzianka? Oczywiście! Dobrze, przyszła kolejne jajko.
Pierwsza. Pod powłoką twardziela kryje się mała dziewczynka oczekująca oczepki.
Dobrze. Otwieram. Mam nadzieję, że się nie trafi powtórka.
Mam nadzieję, że się powtórka nie trafi.
Dobra.
Otwieram jajko.
Podobnie jak jaskiniowcy, Stan ma niewykształcony mózg.
Nie wiadomo, co w nim jest. To jajko też się fajnie rozpłowiło.
Nie umie nad sobą panować.
Rozpłowidło.
Reaguje agresją.
Aha, to jajko jest trochę otwarte.
I trzecie. Ma małego siusiaka.
Wysyna to dobrze. Lecz to nam nie będzie już potrzebne. Spróbuję. Uuu, to mam coś innego. Oha. Oha, co to jest? O, zobacz, to jest takie wielkie.
Nie zrób sobie krzywdy.
Nie, to jest bączek. I coś tu jeszcze muszę. A to, o, zobacz, to jest bączek. To jest bączek.
Alkohol od 21 roku życia, skoro nie masz podróbki dowodu, to moje. Co jesz? Nie wiem, głodny jestem bez przerwy. To niebezpieczne, oznakuję puszkę. Czego się dziś nauczyłeś? Że jestem złym ojcem. Myślałem, że dobrze ci idzie. Mnie tak. To w czym rzecz? W tym, że robią z mojego syna pośmiewisko, a córka liże się z jakimś przygłupem. Samo życie. Myliłem się co do mojej drogi. A nie mówiłem? Szkoła była błędem.
Wino, widzicie.
Wiesz, koszykówka.
O, to jest bączek.
Chcę pomóc Aleksowi i Maggie. Spadam.
O,
Ochyda. Dzieci potrzebują ojca.
tu. Może bączek tutaj.
Co jest? Cześć. Co to miało być? Rzut za 3 punkty. Trafisz 2 razy z rzędu? Trochę ci utrudnię. Ekstra. Musisz grać w drużynie. Załatwię ci. Koniec z problemami. Co ty gadasz? Nieważne. Dawno nie miałem takiej okazji.
Może sprawdzę na instrukcji, jak to się robi.
Dzięki. Tego było mi trzeba.
Mike? Nie słyszałem.
Aha, bo to trzeba może żółty tutaj pasuje do tego.
To Mark, nieślubny wuja Neda. Ktoś się z nim puścił. W porządku, pani O'Donnell? Tak. Teraz była pani O'Donnell. Masz rysy mojego męża, eks-męża. Nadzwyczajne. Jak to możliwe? Chodź już. Fajna. Wyrzuć go wreszcie z umysłu, musisz przeboleć, to naturalne.
Mogę z tego skleić. Czy możesz mi pomóc?
No to
Mogę, nie, może zobacz na instrukcji.
Zaczekaj.
Obok tego czerwonego ma być...
Powącham go. Nie możesz wąchać nastolatków. Wysłuchaj mnie. Przyznaj, że wygląda jak Mike ze szkolnych czasów. Już o tym rozmawiałyśmy, musisz znaleźć sobie faceta. Kogoś, kto się uśmiecha i prawi mi komplementy.
Nie mogę wcisnąć tego.
Właśnie, po to, by wleźć do mojego łóżka.
A,
Albo zaprosić na lunch.
nie chcę się jakoś to zobaczyć.
Znajdziemy ci kogoś. Ty gnojku. Przepraszam. Myślałem o Aleksie, który słyszy, że jego matka, młoda zamężna, chce
Patrzcie, co za opara. No czy możesz mi pomóc? Chodź!
chodź ty do mnie.
puścić się z przypadkowym facetem.
Dobrze, ja ci idę. Wydam.
W prawdziwym stanie włóczy ją kozami ulicą.
To jest
No to też w ogóle.
jest taki bączek.
Taka uwaga.
Może znajdę sobie, może na instrukcji, zobacz.
Może.
I zobacz, instrukcja. Czy jesteś jak chyba jakiś oszukany? Tutaj jest kolejny.
Nie, spoko.
Chyba teraz siłę sobie bardzo.
Ała, Maciek,
Spokój, zająć miejsca.
nie szpiemy, tylko to trzeba sobie
Dziękuję.
A jak no?
usunąć. O.
Nie mogę zobaczyć.
Kontynuujemy dyskusję na temat seksualności człowieka.
Mogę tutaj spróbuję tak, mogę tak moją.
Jak wiecie, polityką szkoły jest wstrzemięźliwość.
Tak moją.
Bardzo rozsądne. Cieszę się, że dyrekcja podjęła ten temat.
Nie mogę wstać.
Wszyscy powinniśmy powstrzymać się od seksu. Kto się zgadza?
Tak, czekaj, tu masz dziurkę. Musisz tak, najpierw tak i tak.
Peggy? Bądźmy realistami.
Bączek zrobię.
Żądać od maturzystów wstrzemięźliwości to jak prosić o gwiazdkę z nieba.
Jony, może teraz nim pokręcę.
Skoro większość z was jest lub będzie seksualnie aktywna, ale dopiero w przyszłości,
Nie wiem, jak to się... Bączek się...
szkoła powinna przygotować was do bezpiecznego seksu. Proszę o rozdanie.
Mam duże potrzeby. Ty nie.
O, bączek kręci.
Ma słuszność, nie potrzebuję. Wie pani dlaczego? Bo nie jestem zakochany. Mówi się uprawiać miłość. Może jestem staroświecki, ale robi się to zupełnie osobno i najlepiej po ślubie.
O, już się kręci, kręci bączek. Kręcinka.
Gdy z miłości rodzi się dziecko.
Kręci się bączek! Podoba ci się niespodzianka? Tak, podoba mi się.
Pierwsza chwila, gdy trzymasz dzieciątko, takie maleńkie niewolnictwo.
Postawię sobie go tutaj. Tego jajka już nie ma. Zjedzone już. Zjedzone już. Jest puste.
Się serduszka.
Pozbywamy się. Zostało mi, już nie wiem jak zostało, to jest trzecie jajko i jeszcze tylko dwa mi zostały.
Wiesz, że kochasz to maleństwo na
Jajko było twarde, ale mi się otworzyło bez kruszenia.
Wiesz, że będziesz ją wspierać i nie pozwolisz, by stało mu się coś złego.
I już mam kolejne plastikowe jajko w środku. Mam nadzieję, że nie będzie powtórki.
Chronisz przed zwichnięciem ręki, koszmarem sennym,
O!
złamaniem serca.
Minionek! Znowu mi. To w końcu minionek. Ksywki.
Nie potrzebuję ich, a nie.
Zobacz do instrukcji.
Super!
Pan Dawid.
Będzie więcej dla mnie.
Czedwek. Wow.
Wystarczy na cały weekend.
Pomogę. Złama. Wow. Lag. Czyli niam, niam. Pomożesz mi wsadzić, mamo? Ej, już sobie poradziłem.
Lucy Kuzynka z Nowego Jorku przysłała.
Poradziłem sobie i jest. To jest taki minionek, który jeździ sobie na deskorolce. To teraz musimy go tu na nogach postawić.
Nie spóźniłem się. Wezwanie w sprawie bójki. Kto wygrał? Właściwie był remis.
Łaha! To jeden z moich przyjaciół! Dobra, podawać niespodzianka?
Ale to jak się ułoży. Oglądałem.
Tak, ale on jeździ.
Co?
A może poczęstujemy się?
Nie to.
To ma.
A ciuchy? Na pierwszy rzut oka
Dobrze, teraz zostały mi tylko już dwie jajka. Już niewiele jajek zostało.
to technika uwodzenia na pawia.
Mam tylko dwie jajka. Dwa jajka. Biorę to jajko.
Przyłamuje loty i przyciąga uwagę.
No, mam, słyszysz, mamo?
Masz tu.
Mam nadzieję, że mi się nie trafi jakaś powtórka.
Możecie wejść.
Dobrze, recenzuję. Znalazła to moja figurka. Jonka, recenzję.
Numer na pawia. Myśli pan, że podziała? Tak sądzę.
U, jajko przykleiło się. Bo to odkleiło.
Tutaj postawi na wieży czekolad. Mam nadzieję, że powtórki nie będzie, że już kubek, że trzeba, że to było bardzo tanie.
Pani o domu, co słychać?
Kupiłem to w Żabce.
Dobrze. A u ciebie? Też auto.
Ach, jest! Nie jest powtórka!
Muszę przywyknąć do twojego wyglądu.
Mirka.
Jesteś synem Neda? Tak. Ned dał mi życie. To znaczy, wie pani.
I teraz instrukcja, w jejku ona jest.
Praca w ogrodzie? Zmieniam ogrodzie.
To jest...
Chcesz zobaczyć?
Aha.
Chętnie. Mam czas.
Pardepć.
Jeszcze materac.
Oglądasz Zaka Efrona?
Połóż tutaj. Tu?
Aha.
Dziękuję. Tak to wygląda.
Jaka mi?
Kiedyś było okropnie. Zamierzam urządzić tu sadzawkę. Woda będzie przepływać, a tutaj duży taras i wyblokowane patio, przerośnięte trawą.
Tutaj.
Będzie pięknie. I światełka mrugające nad głową. Co noc gwiaździste niebo. Ekstra skarb. Jak mnie nazwałeś? Powiedziałem ekstra skarb. Tylko mąż się tam zgadza.
No przybić.
Pomóc pani? Jestem młody i silny. Rozumiem.
Las.
Chętne 40-latki, mamuśki, które chciałbyś.
Się ocięło.
To was rajcuje? Maturzystów? Nic z tego nie będzie. Nie to miałem na myśli.
Znalazłem tylko
Raczej doświadczenie przydatne w zgłoszeniu. Gdyby pani chciała... Wystarczy szpadel?
ponieważ kiedy się kupiłem. No.
Ale go wyćwiczył, że rzuca w ostatniej sekundzie. <laughs>
Mówiłem, że się uda. Widziałeś minę Stana?
Dobrze, teraz mogę postawić to tylko...
Jak wyszedł test? Markowi świetnie. Wszedłem do drużyny. Jestem z ciebie dumny.
Muszę złożyć to.
Ja też.
Czas już.
Posuwasz się za daleko.
Znaleźć tak.
No to jest jakoś, wiesz, taki głupi film, że to jest ich ojciec ten młody, tylko się przeniósł w czasie, jak on był 17, że ma 17 lat.
Coś wam pokażę, chodźcie.
A gdzie on jest? A gdzie jest ojciec naprawdę?
No właśnie nie wiem, no to jest ich ojciec, nie?
No wiem, ale dlaczego on?
No właśnie nie oglądałam tytułu.
Aha.
Światełko.
Coś mi.
Widzicie to pierwsi. Super. Naprawdę? Rewela.
Rewelacyjne. Co nie mogę w tego wciągnąć.
Powinniśmy poćwiczyć. W piątek mecz.
Jest. No, zobaczcie, jak fajnie wygląda.
Fantastyczne zdjęcie nosi przed drzwiami i oknami.
No, podoba ci się niespodzianka, kładę ją do kolekcji. Może pokręcimy sobie bączkiem.
Dzięki.
Kręcimy bączek.
To nie był taki wiesz.
Muszę tańczyć.
Nie.
To tańcówka fatalna.
Zwalniam, mam wieżę czekolady na z boku. Zwalniam.
Tańczysz doskonale.
Może ja go zatrzymam.
Słucham?
Może teraz wezmę. Zostało mi mam ostatnie jajko.
Tak mi się wydaje.
Zostało mi ostatnie jajko po prostu. I tak zdejmuję.
Pójdę już. Baw się dobrze.
Pyszna czekolada. No zobaczcie, jak się fajnie mi rozpłowiło jajeczko. O, alkoholiło. Może dużo.
Dlaczego się gapisz? To było dobre.
Dobrze, może postawię sobie tutaj, położę te.
O,
O, mam nadzieję, że mi się nie trafi jakaś powtórka.
tak się kiedyś nauczyłem. Naucz mnie. Nie mogę.
Jabłka.
To skomplikowane, chociaż się nie wydaje. To tajemnica dobrych tancerzy.
Spróbujmy.
Powtórka.
Dlaczego wybrałeś ten utwór?
Nie, nie ma powtórek.
Nie wiem.
Powtórki. A tutaj to jest już takie coś fajnego.
Gorąco.
Chyba będę potrzebował nożyczki.
Tańczymy się rozmyć.
Poczekajcie chwilę.
Stań
Jestem już z nożyczkami. Tylko ostrożnie, bo są to nożyczki ostre. Ostre nożyczki. Ciach.
prawa, potem lewa.
Wyjmuję to, co jest w środku.
Prawa, lewa, potem
Uch. Przyklejone to jest od środka też chyba taśmą klejącą. Przecinam.
lewa, prawa, lewa, prawa.
Oko. Taśmody.
Szybko się uczysz.
Dzierżę.
A cudowne jest, że ona tak daje sobie robić, to nie?
Oj, teraz wyciągam widok.
Niby męża, niby szmego.
Komplecik
Skąd ta pewność? Może zrobi coś, by naprawić relację.
Śruba. Oczy jaki kolor?
Kocham męża i zależy mi na nim.
Mamy tutaj taki... Oha, to jest słoń.
Ale czasem to niewystarczy.
Postawię jeszcze mu.
Schrzanił sprawę.
Muszę go znaleźć jeszcze
A, wreszcie ona go
Tyle?
niespodzianek.
pogoniła.
I teraz jeszcze muszę tutaj go
Kąsek?
fajnie włożyć.
Synek.
Mamo?
Dobrze. Film już dobiegł końca.